Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór Państwu. Chciałem Ci powiedzieć, że zapukała dzisiaj do moich drzwi para sympatycznych młodych pań.
Sam byłeś?
Nie zupełnie, ale byłem po prostu totalnie zaskoczony. Wyobraź sobie sytuację, piękny, słoneczny dzień.
Chciałem porozmawiać o Jezusie.
Zadały mi pytanie, dzień dobry, dzień dobry, jak pan myśli, czy Bóg się o nas troszczy?
Wiedziałem normalnie, że
I powiedziałem, że nie wiem. A one to my tutaj na stronie 27 tej oto broszury, może pan o tym przeczytać. Może porozmawiamy o tym. Ja mówię, wie pani co, ale nie jestem pewien, czy jestem gotowy do takiej rozmowy.
nie oczyściłeś się duchowo przed tym.
No i tak, ale to takie zaskakujące sytuacje czasami w życiu mogą się zdarzyć.
Mhm.
O innych zaskoczeniach powiemy za chwilę, ale najpierw się przywitajmy.
To będzie zaskakujące. Witają się i Paweł Tkaczyk, a to, czego słuchacie, nazywa się podcast Mała Wielka Firma.
Marek Jankowski i możecie posłuchać go na zaskakujących stronach
pawełtkaczyk.midea.pl.
oraz maławielkafirma.pl.
A możecie też kupić nasze książki. Nadal nie mamy sponsora.
Ale nie na książki, tylko na podcast.
Na podcast nie mamy sponsora, więc jakby jedziemy nasz blok reklamowy teraz.
Ale pozdrawiamy, bo tak się dziwnie składa. Nie wiem, jak to się, znaczy wiem, jak to się stało. To wydawnictwo OnePress tak tutaj podziałało marketingowo, że na okładce i twojej, i mojej książki jest logo tego samego banku.
Że co? Mhm.
Na R.
No i <laughs>
Więc jeżeli słucha nas ktoś z banku na R, to słuchajcie, no generalnie do kompletu brakuje wam jeszcze tylko <laughs> podcastu, tak, i będziecie mieć full komplet.
podcastu.
Okej, ale w ogóle
Ale wiesz, że ja próbuję ten podcast sprzedać innemu bankowi?
wiem, na R tylko wymawiane przez małe dziecko. <laughs> Ale zupełnie nie o tym. Chciałem zacząć od historii, która mi się dzisiaj przydarzyła w jednej z dwóch naszych ulubionych branż, czyli...
No nie wiem, przyszli do ciebie świadkowie Jehowy, to...
Nie, a to w ogóle nie o tym. Nie, to inne story.
Aha, to w ogóle nie o tym.
Nie, nasze dwie ulubione branże to...
Jezu. Restauracje i fryzjerzy.
Tak jest.
Byłeś dzisiaj w restauracji czy u fryzjera?
W jednym i w drugim, ale historia dotyczy fryzjera. Fryzjerzy generalnie mają taką jakąś, nie chcę powiedzieć manierę, ale mają taki zwyczaj, że pytają człowieka, nawiązują jakiś tam dialog, no i powiedz mi, o co zawsze pytają fryzjerzy, poza tym oczywiście jak tniemy.
Mhm. Mhm. Nie wiem, bo ja generalnie nie rozmawiam z fryzjerami. Ja jestem...
A oni do ciebie nic nie zagadują?
Nie, bo właśnie wybieram takich, że wiedzą, że...
Niemych.
<laughs>
Niemifryzjerzy.pl.
Wyrywam język po prostu. Nie, ale poważnie, nigdy jakby...
Bo takim podstawowym tematem, z mojego doświadczenia, podstawowym tematem poruszanym przez fryzjerów jest urlop.
No. Tak? A to nie jest tak, że pogoda?
Tak.
Że a, dzisiaj zawiewa, panie Marku.
Nie.
Tak?
Nie, to czasami pogoda też się pojawiła w tej rozmowie, ale urlop jest takim leitmotivem, który jest często.
Tak? No, no. Dobra, no ale... No tak, bo jest lato i czy był pan na urlopie, czy nie był pan na urlopie.
Tak.
Można na to pytanie odpowiedzieć tak i tak i prowadzić do rozmowy.
Tak.
Okej, rozumiem.
I to jest podstawowe pytanie. No i pani fryzjerka dzisiaj zadała mi pytanie, czy pan już przed urlopem, czy po? Ja mówię, no już po. A gdzie pan był? Nad morzem. A dokładnie gdzieś, ja mówię, no w Trójmieście.
A dokładniej w którym?
Trójmiasto? Poczekaj, poczekaj. Trójmiasto, Trójmiasto.
A gdzie to jest? <laughs> Powaga.
Poważnie?
I
Ale to dlatego, że jak zdajesz na fryzjera, to nie musisz zdawać geografii.
no być może, ale to tutaj doprowadziło mnie do takiej myśli <laughs> złotej, że jeżeli jako pracodawca wymagasz od swoich pracowników, żeby rozmawiali na luźne tematy z klientami, to zorientuj się z grubsza, czy <laughs> zasób ich, że tak powiem, wiedzy o świecie jest wystarczający, żeby taką konwersację pociągnąć dalej niż pytanie, na które odpowiedź brzmi tak lub nie.
Mhm. Ej, no ona może cię podpuszczała, no. Może chciała, żebyś jej opowiedział o Trójmieście.
Nie, <laughs> to nie było zagrane, a jeżeli było, to pani absolutnie się marnuje, powinna walczyć o Oscara.
No więc widzisz. A propos czego to powiedziałeś nam, Marku?
A propos zatrudniania oczywiście, dlatego że dzisiaj będziemy rozmawiać o zatrudnianiu.
Tak, dostaliśmy maila jakiś czas temu, gdzie jeden ze słuchaczy prosił nas, że skoro już mówicie o małej, wielkiej firmie, tak, to nieodmiennie przychodzi ten moment, kiedy właściciel małej, wielkiej firmy musi zatrudniać i on stoi przed dosyć poważnym dylematem, no bo on założył małą, wielką firmę po to, żeby robić to, co kocha. Zatrudnianie rzadko kiedy jest tym, co się kocha.
Tak, ale w tym mailu jest bardzo wiele wątków, on jest fajny, dlatego że tam naprawdę jest tematów na kilka różnych odcinków.
My zrobiliśmy kiedyś odcinek o zatrudnianiu. To był odcinek 8.
Zrobiliśmy.
Gdyby ktoś nie wiedział, to będziemy się do niego dosyć często odwoływać, więc jeśli macie zaległości, zatrudnianie to był jeden z pierwszych odcinków, jaki zrobiliśmy, odcinek 8, a dzisiaj opowiemy sobie o tym z troszeczkę innej perspektywy.
Tak, podstawowa sprawa, kiedy potrzebujemy kogoś zatrudnić, czy podstawowe pytanie, jakie powinniśmy sobie zadać, jest, czy na pewno potrzebujemy kogoś zatrudnić.
Tak, no to jest bardzo ważne pytanie.
A dlaczego? A dlatego, że jeżeli nasza firma ma jakąś potrzebę,
Nie wiem, no mam agencję reklamową, tak, robimy grafikę i teraz przychodzi klient, mówi, a oprócz grafiki potrzebuję, żebyście mi napisali tekst.
tak.
No więc ja jako właściciel takiej firemki mówię, łomatko, łomatko, nie mam nikogo, kto by napisał teksty, to potrzebuję zatrudnić tekściarza.
A okazuje się, że wcale niekoniecznie trzeba nam takiego tekściarza trzymać w firmie, szykować mu biurko, kupować komputer i wciągać go na listę płac, bo może się okazać, że możemy kogoś takiego po prostu wynająć. Odsyłamy do podcastu o outsourcingu.
My robiliśmy podcast o outsourcingu, no ale nie sprawdziliśmy, który odcinek.
Wydaje mi się, że robiliśmy. Strzelam, ale
W każdym razie outsourcing, czyli wynajęcie pracownika z firmy zewnętrznej i a propos tego tekściarstwa, no wystarczy wpisać w Google pisanie tekstów na strony internetowe i okaże się, że jest mnóstwo ludzi, którzy zrobią to za jakieś wynagrodzenie. Natomiast jeśli mamy tylko jedno zlecenie na coś takiego, no to tak jak Marek powiedział, przygotowywanie stanowiska i całe te ceregiele związane z zatrudnianiem, może się okazać, że jest to skórka niewarta wyprawki. Oczywiście, że zatrudnienie kogoś z zewnętrznej firmy zwykle jednostkowo jest droższe, No, ryzyko jest mniejsze i właśnie płaci się za to zmniejszenie ryzyka.
Ale ryzyko jest mniejsze i inwestycji nie ma takich jak w przypadku zatrudnienia pracownika.
Dokładnie. Plus jakby no, koszty stałe versus koszty zmienne. Pracownik generuje mnóstwo kosztów stałych, a koszty to był pierwszy nasz odcinek, jaki nagraliśmy i tam Marek powiedział coś mądrego, że im więcej w takiej firmie jest kosztów zmiennych, czyli tych, które spadają do zera w momencie, kiedy my nic nie produkujemy, tym no, nasza firma lepiej prosperuje.
Pamiętasz po tylu latach? <laughs> Wzruszyłem się.
Dobrze, jaki mamy drugi punkt na naszej karteczce?
Drugi punkt to jest ten taki wykreślony, bo on już był.
Aha. Ale opowiemy tak i odsyłamy Was do podcastu numer 8, dlatego że drugi punkt mówi: opisz stanowisko i wybieraj kogoś, kto do tego pasuje. To jest błąd jakby, który bardzo często popełniają właściciele małych firm, dlatego że im się wydaje, że powinni zatrudnić spośród tych ludzi, którzy przyjdą na rozmowę kwalifikacyjną. Czyli muszę zatrudnić, daję ogłoszenie na portalu rekrutacyjnym, w gazecie jakiejś i tak dalej, i tak dalej, a potem łomatko, łomatko, czy ktokolwiek przyjdzie, a potem okazuje się, że przychodzi 5 osób i ja na przykład, nie wiem, potrzebowałem operatora wózka widłowego, ale zgłasza się jeden ogrodnik, jeden księgowy i tak dalej, i tak dalej. I tak jak to teraz przejaskrawiam, okazuje się, że no nie wybrałbyś, tak, operatora wózka widłowego. A w większości przypadków ludzie mówią, muszę teraz kogoś zatrudnić, więc nawet jeśli oni nie mają odpowiednich kwalifikacji, to ja wybiorę spośród tych, którzy przyszli.
I rzeczywiście to poczucie muszę jest bardzo silne, bo jeżeli ktoś już robi rekrutację, to zwykle jest tak, najpierw zauważa potrzebę zrobienia czegoś w firmie, czego nie jest w stanie zrobić obecnie posiadanymi zasobami.
Mhm. Mhm.
Więc zaczyna szukać pracownika i to nigdy nie trwa dzień, tylko trzeba gdzieś te ogłoszenia najpierw napisać, zastanowić się, czego potrzebujemy, te ogłoszenia opublikować, ktoś na nie odpowie, więc z każdym dniem, jeżeli praca jest pilna do zrobienia, a zwykle w firmach wszystko jest pilne, niestety ciśnienie rośnie i ciśnienie również na wybranie kogoś, kto będzie się najlepiej do wykonania tej roboty nadawał.
Mhm. Mhm. Więc należy zdać sobie sprawę, że my nie wybieramy spośród tych, którzy przyjdą, dlatego że koszty zatrudnienia kogoś złego przewyższają tak naprawdę koszty niezrobienia tego w ogóle i znalezienia kogoś lepszego. Więc powinniśmy sobie wygenerować taki opis idealnego kandydata do tej pracy, jakie umiejętności on mieć musi, jakie mieć powinien i jakie miło by było, żeby miał. Tak, no bo nie wiem, ja wiem, że te wszystkie ogłoszenia o pracy się pisze w sposób dosyć standardowy, czyli 20 lat doświadczeń, znajomość języków i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w większości firm znajomość języków ja bym wrzucił na listę miło by było, gdyby ktoś to miał, no bo umówmy się, w większości firm jednak z tymi zagranicznymi kontrahentami się nie współpracuje.
A nawet jeżeli jest to praca, gdzie rzeczywiście pojawiają się klienci z zewnątrz, bo szukamy pracownika na stanowisko barmana, no to umówmy się, na tym poziomie znajomość języka jest w stanie opanować każdy w niedługim czasie.
Mhm. Albo go przyjmować tylko na zmianę po 12 w nocy i wtedy każdy jest konwersacyjny w każdym języku, nie?
Tak.
Okej, ale właśnie, żeby ten opis stanowiska pracy nie brzmiał zawsze tak sztampowo, to trzeba tę ofertę zaprojektować w taki sposób, żeby ona się wyróżniała i żeby to nie było stanowisko barman czy pisarz tekstów reklamowych, tylko jakieś bardziej atrakcyjne i przyciągające wzrok oraz najlepszych ludzi.
Dokładnie tak.
Powiedz, jak to zrobić.
Znaczy, myśmy sobie ten punkt opisali, oferuj wow pracę i wow stanowiska. Tak to mniej więcej wygląda. Dlaczego? Dlatego, że jeśli zatrudniasz kogoś na standardowe stanowisko, będą przychodzić standardowi ludzie. Tego się nauczyłem już dawno temu. Czyli jeśli zatrudniasz kogoś na stanowisko barman, to każdy naokoło sobie pomyśli, co takiego musi potrafić barman, tak naprawdę to każdy głupi zrobi tę pracę, więc ja się zgłoszę. To samo jest na stanowisko, nie wiem, handlowiec, account manager i wszystkie takie prace. Czasem przychodzą ludzie, którzy nienawidzą tej pracy, natomiast mówią, no potrzebuję jakiejś pracy, więc
Albo kiedyś ją wykonywali, więc kojarzą sami siebie z tą robotą, tak.
nie wiadomo, czy byli w tym tak, nie wiadomo, czy byli w tym dobrzy, czy nie byli dobrzy, ale tutaj bardziej się boję ludzi, którzy chcieliby wykonywać jakąkolwiek pracę. To jest coś, co mnie przeraża. Może jestem w takiej branży, ja potrzebuję ludzi kreatywnych i tak dalej, i tak dalej. I nie zatrudniam ludzi na przykład, którzy chcieliby wykonywać jakąkolwiek pracę. Czyli jeśli ktoś przysyła do mnie list motywacyjny, gdzie jest napisane, jeśli jest u was wolne jakiekolwiek stanowisko, to ja je wezmę, to taki list po prostu ląduje w koszu, bo ja mówię, stary, ty nie będziesz kochać tego, co robisz, więc to nie jest dla mnie atrakcyjna oferta.
Powinieneś mieć taki znak na drzwiach. Desperatom wstęp wzbroniony.
<laughs> To nie jest kwestia desperatów, bo zdarzało się na przykład, że przychodzili tu ludzie po prostu z ulicy z listem motywacyjnym w ręku i oni mieli w sobie tę iskrę i tak dalej i naprawdę wyrośli na rewelacyjnych pracowników. W sensie takim, że oni przyszli, kiedy ja nie zatrudniałem, ale ja zobaczyłem, że jakby coś mają i ich zatrudniłem, ale to nie o to chodzi.
Aha.
Tak naprawdę właśnie chodzi o to, żeby skonstruować nieszablonową ofertę, do której znajdą się ludzie też nieszablonowi. Tutaj
Przykład.
przykład, proszę Cię bardzo, jeden ze słynniejszych. Nie wiem, czy wiesz, w jaki sposób zdobywano biegun południowy, o ile pamiętam, bo północny to już pal diabli, ale południowy. Facet, to jest słynna historia, natomiast brakuje mi detali, tak?
No.
Nie mam jej w tej chwili przed sobą, ale facet, który zatrudniał ludzi na wyprawę, dał ogłoszenie do gazety, gdzie treść tego ogłoszenia była następująca. Nie jakieś tam standardowe, tak? Tylko trudna wyprawa, cel do osiągnięcia, możliwe, że go nie osiągniemy, trudne warunki, będzie ci zimno, płaca jest do dupy, natomiast jeśli dojdziemy, czeka cię fortuna i chwała. Tak? I zatrudnił ludzi, którzy odpowiedzieli na takie ogłoszenie, że cel trudny do osiągnięcia, płaca niska, warunki strasznie trudne, I tak dalej, i tak dalej.
Ale tutaj i tak jest, zobacz, bo jest to światełko w tunelu dosyć jasne. A powiem Ci, znam przykład absolutnie z polskiego, a nawet wrocławskiego podwórka, ponieważ kiedy powstawał oddział RMF-u we Wrocławiu, lat temu już ładnych kilkanaście, to ogłoszenie, jakie się wtedy pojawiło, coś tam mogę przekręcić, ale generalnie idea jest taka, że no wtedy jeszcze tak naprawdę w Wrocławiu niewielu ludzi wiedziało, co to jest RMF, bo to było radio, które gdzieś tam w Krakowie, na Śląsku było słychać, ale tu jeszcze nie za bardzo.
No. Mhm. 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 Mhm.
I ogłoszenie było takie, że oddział RMF FM, radia RMF FM we Wrocławiu poszukuje młodych, silnych mężczyzn do trudnej, tam wymagającej, nie najlepiej płatnej, niewdzięcznej, coś takiego, pracy dziennikarskiej.
Mhm. I niewdzięcznej pracy. No to była parafraza, przypuszczam, tego ogłoszenia sprzed 100 lat, które jest naprawdę słynne. Także ja w notatkach umieszczę dokładny link do niego. Kto to zrobił, kiedy, jak i dlaczego.
I rzeczywiście jest coś takiego, nie wiem, czy w pozostałych oddziałach też tak rekrutowano ludzi, ale rzeczywiście jest coś takiego, że ci ludzie, którzy gdzieś w pierwszej fazie rozwoju RMF-u pracowali w tym radiu, no, nie mieli później problemów ze znalezieniem pracy w TVN-ie, Polsacie, no wszędzie są w tej chwili.
Mhm. Mhm. No. A porównaj sobie to z ogłoszeniem, poszukujemy osoby do pracy w młodym, dynamicznie rozwijającym się zespole i tak dalej, i tak dalej. To są takie sztampowe rzeczy, do których ciągną sztampowi ludzie albo tacy, którzy wyobrażają sobie, że nie ma tam żadnych kwalifikacji. I teraz większość tych ludzi powinno się odsiewać gdzieś tam na rozmowie kwalifikacyjnej, ale znowu włącza się ten syndrom, muszę zatrudnić spośród tych, którzy przyszli. Jeśli przyjdzie 5 przeciętnych, to zatrudnisz przeciętnego, bardzo mi przykro.
A co to znaczy, żeby opowiadać o karierze, a nie o zarobkach?
Co to znaczy? To znaczy, że ludzie przychodzą do pracy nie po to, żeby zarabiać pieniądze. Ja wiem, że to brzmi jak herezja, natomiast kiedy zapytasz większość ludzi, dlaczego podjęli tę pracę, nawet właściciela firmy zapytasz, dlaczego on to robi, co robi, to on nie mówi, że robi to po to, żeby mieć co do gara włożyć, tylko on robi to dlatego, że to jest jego pasja. Robi to, bo to kocha. Jest to dla niego wyzwanie i tak dalej, i tak dalej.
No, są, znaczy nie generalizujmy, bo są i tacy, którzy ci powiedzą, że robią to dla kasy.
I pewnie tak, ale większość ludzi ma troszeczkę wyższe potrzeby, niż żeby czek mój wpływał co miesiąc i tak dalej. Ja sobie zdaję sprawę, że są ludzie, którzy są stworzeni do, nie wiem, czegoś, co ja nazywam pracy w fabryce, tak? Czyli rzeczywiście przychodzę, jestem punktualny, to jest moja bardzo dobra cecha, tak? I oczekuję punktualności w płaceniu od mojego pracodawcy, nie wychylam się, natomiast nie wiem, to jest dla mnie na przykład obcy rynek, bo u mnie nie ma takich ludzi, ja się nie kontaktuję z takimi ludźmi, nie jestem w stanie na przykład opowiadać o zatrudnianiu takich ludzi. Ludzie, którzy przychodzą do mnie, czy do takiego biznesu, który ja prowadzę, oni myślą o rozwoju. I kiedy opowiadasz im, żeby mieli dla ciebie pracować, to nie mówisz im, jaka wypłata wpłynie na ich konto co miesiąc, tylko mówisz im o tym, kim oni się staną za 2 lata tak naprawdę, kiedy będą z tobą pracować.
Znaczy, żeby było jasne, to absolutnie nie jest Równoznaczne z tym, żeby podczas rozmowy kwalifikacyjnej nie podawać wysokości wynagrodzenia, no bo jednak ta rozmowa między innymi też przekazaniu tej informacji służy.
Zwłaszcza, że mamy punkt, który nie wiem dlaczego umieściłeś tak nisko. Jest sprawdź rynek, czyli zanim zaczniesz zatrudniać, no właśnie, zanim zaczniesz zatrudniać, sprawdź, ile dają inni.
Bo to się wiąże z kasą.
Czyli jeśli decydujesz się już na zatrudnienie pracownika, wiedz mniej więcej, z jakimi kosztami musisz się liczyć za zatrudnienie kogoś z tymi kwalifikacjami, no bo jeśli, nie wiem, potrzebujesz murarza czy architekta i oferujesz przysłowiowe 1200 zł, to żaden architekt przy zdrowych zmysłach za 1200 nie przyjdzie pracować.
Chociaż z drugiej strony, a propos właśnie kariery i wow pracy i wow stanowiska,
Niezależnie wydaje mi się od tego, jaka to wow praca byłaby i jakie wow stanowisko, nie?
znaczy nie, no bo jasne, że są pewne potrzeby życiowe i kasa, za którą człowiek nie jest w stanie przeżyć.
Mhm, dokładnie.
No i tutaj jasne. Ale z drugiej strony jest też tak, że jeżeli firma jest bardzo atrakcyjna, to wtedy ludzie są w stanie dla niej pracować za mniejszą kasę i to jest jasne.
Mhm.
I tak samo jak ten sam człowiek będzie w stanie pracować w Google za powiedzmy 3000 zł i nie przeniesie się do firmy Ziutex, mimo że Ziutex daje mu 4000.
Tak, tak. Tak.
Tak samo w każdej innej firmie, jeżeli stworzy się markę tego pracodawcy i przekona się tych ludzi, że warto w tej firmie pracować, że to jest fajne, że to jest przyjemny sposób spędzania czasu i będziesz człowieku załamany w piątek po południu, bo będziesz musiał 2 tygodnie być bez roboty, to równocześnie możemy zaoszczędzić na pieniądzach dla takich ludzi.
Mhm.
I znam taki przypadek, ostatnio rozmawiałem z człowiekiem, który pracuje w firmie amerykańskiej produkującej oprogramowanie i jego firma mieści się bardzo blisko Politechniki w tym mieście, gdzie się znajduje.
Dokładnie. Mhm. Mhm.
Zatrudniają pracowników naukowych tej Politechniki, którzy tam wnoszą oczywiście swoją wiedzę, ale też wnoszą jeszcze inną bardzo ważną rzecz. Oni na zajęciach wyławiają najlepszych studentów, tak.
Wyłapują młode talenty, rewelacyjna rzecz, tak.
I tych najlepszych studentów rekomendują firmie. Chłopaki tam przychodzą, to no informatyka to głównie chłopaki, przychodzą tam na jakiś staż, coś takiego i jeżeli im się spodoba i oni się spodobają firmie, to zostają.
Mhm. Mhm.
I tam rzeczywiście, z tego co słyszałem, no mniej więcej 60% załogi to są po prostu ludzie, którzy są zakochani absolutnie w tej pracy.
Mhm.
I firma płaci mniej niż inne porównywalne firmy na rynku, ale mimo to ci ludzie nie zamieniliby tej roboty na żadną inną.
Dokładnie tak. Tak, zgadzam się. Tutaj a propos jeszcze tego, ja nie wiem, czy to jest kwestia tylko Google'a, bo z Google'a ludzie odchodzą, tak? A wiesz dlaczego odchodzą? Dlatego, że ktoś im sprzedał nie większe pieniądze.
Bo dopóki tam pracują, to nie mają się przed kim pochwalić, że mają takie fajne CV.
Nie, to jest jedna sprawa, natomiast ludzie odchodzą z Google'a. Ja myślę, że wiesz, Google'a stać na to, żeby zapłacić, jeśli chodzi o kasę, to stać ich na to, żeby podkupić każdego pracownika. Natomiast ludzie właśnie odchodzą z tego powodu, że ktoś im opowiedział o lepszej karierze.
Tak? Czyli w Google będziesz inżynierem szeregowym mróweczką, która jedną z 10 tysięcy, która robi jakiś tam produkt, może i znany całemu światu, a tutaj będziesz jednym z 3, 4 ludzi, którzy pracują nad jakimś produktem mniej znanym, ale jak nam się uda, to zawojujemy świat. Do tego potrzebne są określone predyspozycje, niektórych takie coś kusi, niektórych nie, ale jeśli chcesz podkupić pracowników, to najprawdopodobniej nie kasą, tylko właśnie świetnie opowiedzianą historią na temat tej wow pracy, a opowiada się tę historię właśnie z jednej strony mówiąc o karierze, czyli tym, gdzie będziesz za jakiś czas, a po drugie pokazuje się właśnie markę pracodawcy. Inwestowanie w tę markę pracodawcy, o tym też mówiliśmy w tym poprzednim podcaście, inwestowanie w tę markę pracodawcy, czyli inwestowanie w to sprzedawanie swojej firmy, nawet jeśli w tych czasach, kiedy nie zatrudniasz, zawsze się opłaca. Bo w momencie, kiedy zaczynasz zatrudniać, przychodzą do ciebie świetni ludzie, mówiąc, ok, zawsze chciałem u ciebie pracować, ale do tej pory nie zatrudniałeś, a teraz widzę okazję, przychodzę i tak dalej, i tak dalej.
Jest tu jeszcze jeden punkt na tej liście, ale no to jest absolutnie punkt, że tak powiem, z twojej działeczki, <laughs> więc proszę bardzo, rekrutacja jako gra, osiągnięcie.
To jest eksperyment, który zrobiłem ostatnio. A propos wszystkich tych punktów, bo ja powiem szczerze, założyłem firmę 10 lat temu, natomiast dopiero niedawno nauczyłem się zatrudniać ludzi. To jest jedna z tych umiejętności, które, nie wiem, powinienem nauczyć się wcześniej, ale uczyłem się na własnych błędach i tak dalej, i tak dalej. Rekrutowałem na staż do siebie, do firmy i zrobiłem to w takiej formie, że ludzie, którzy przyszli na rozmowę kwalifikacyjną, ja dokładnie wiedziałem, że oni mają już kwalifikacje, których ja potrzebuję. Bo problem, który miałem wcześniej, właśnie polega na tym, że przychodzili ludzie przypadkowi, te wszystkie rzeczy, o których my tutaj mówimy, no to przeżyliśmy, tak? Przychodzili ludzie przypadkowi na rozmowy kwalifikacyjne, marnowało się na to czas i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja sobie zrobiłem ten dokładny opis stanowiska, zrobiłem profil idealnego kandydata, wiedziałem, czego ja od tych ludzi oczekuję, że potrzebuję, żeby umieli pisać, potrzebuję, żeby umieli się sprawnie posługiwać internetem i potrzebuję, żeby byli śmiali do ludzi, bo będą się kontaktować z ludźmi, tak? I zaprojektowałem grę. 3 zadania, przez które trzeba było przejść, każde, które testowało jedną z tych umiejętności i zaprosiłem na rekrutację tylko i wyłącznie ludzi, którzy przeszli przez te 3 zadania. I poziom ludzi, którzy przyszli na te rozmowy kwalifikacyjne, zwalił mnie z nóg. Naprawdę byli rewelacyjni. No i oczywiście z tych musiałem wybrać, natomiast miałem pierwszy raz w życiu, miałem tak naprawdę nadwyżkę pozytywnych, klęskę urodzaju, tak tego słowa szukałem.
Klęskę urodzaju.
I musiałem wybrać najlepszą osobę spośród naprawdę najlepszych, które przyszły. I muszę powiedzieć, że Nie czas jeszcze to oceniać, tak? Dlatego, że w tym tygodniu ta osoba rozpoczęła pracę, ale myślę, że się sprawdzi. Daję jej duży kredyt zaufania, dlatego że patrząc jakby co dokonała w ciągu jednego dnia, rozkręciła się bardziej niż osoby, które zatrudniałem na przykład kilka lat temu i rozkręcały się tak przez miesiąc, półtora.
I teraz pierwsza rzecz, jaka się nasuwa, to ile ty musisz płacić kasy na tym stanowisku, że komuś się chciało przejść przez jakieś tam 3 etapy po to, żeby w ogóle doszło do rozmowy kwalifikacyjnej.
Wiesz co, wszyscy, którzy przeszli przez te etapy, przeszli to za darmo, więc robili to właśnie
Okej, ale może to światełko w tunelu było jasne, może dałeś do zrozumienia, że jest taka kasa do zgarnięcia co miesiąc, że te 3...
nie. Absolutnie nie rozmawialiśmy o kasie. Właśnie to jest ten sekret, o którym mówiliśmy wcześniej, czyli roztaczałem wizję jako taką, natomiast była to wizja kariery, tak? A w ogóle nie rozmawiałem o kasie. Każdego, kto przyszedł, tak naprawdę pytałem, ile chce zarabiać i przyjmowałem te informacje do wiadomości.
Z kamienną twarzą, czy z wybuchem śmiechu?
Z kamienną twarzą, wiesz, no.
<laughs>
To nie były jakieś nierealne oczekiwania. Ludzie też jakby, którzy przychodzą do pracy, robią research i wiedzą, ile powinni zażądać. Więc ci ludzie też doskonale znali rynek i tak dalej, i tak dalej. Nikt nie wyskoczył z jakąś astronomiczną kwotą. Natomiast w ogóle jakby ta rozmowa nie dotyczyła kasy.
Mhm.
Ja nie znoszę rozmawiać o kasie. To jest jedna z moich wad.
No dobrze, to w takim razie zapraszamy na następny odcinek poświęcony kasie. <laughs>
Złośliwy.
A tymczasem dziękujemy za uwagę, bo zegar wybił już 24:09.
24. Żegnają się i Paweł Tkaczyk.
Marek Jankowski.
Do usłyszenia.